Lubi Nerus odkurzanie? Lubi Nerus odkurzanie, tak? Lubi, podkurzamy Neruska, podkurzamy. Tak. Ach, jej, jej, jej. Jak lubi odkurzanie. Nie bój się, to Tasek szczeknął sobie. Idź, Tasek. Wystraszyłeś się Tasika. Chodź, Nerus. Wolisz odkurzanie? Wolisz odkurzanie, tak? Zabawa, zabawa, zabawa. Ach, jej, jej, jej. I ogonek odkurzymy, tak. Dupkę, och, odkurzymy dupkę. Nerus. No, tak blisko to ja nie mogę. Kij mam za długi. Odejdź. Odejdź dalej. Nero rozbrykaniec. Nero rozbrykaniec taki. Taki rozbrykaniec. Straszny rozbrykaniec. Czyszczymy, czyścimy. Bardzo brudny Nerusek. Ach, jaki brudny. Wyczyścimy wszystkie zakamarki. Tak? Nerusku. Już, koniec. Dokazujesz, dokazujesz, dokazujesz.
Zwariowałeś? <laughs> Zwariowałeś, zwariowałeś, tak? Zwariowało wszystko, zwariowało wszystko. I cebulka, a Tasek się denerwuje, nie denerwuj się, Tasek. O, śpiewa. Zaśpiewam sobie, tak. Dobra, ja się muszę brać za sprzątanie, bo podobno ma Beatka przyjechać. Nie przeszkadzajcie mi teraz.